Jesteśmy w Centrum Historii Zajezdnia na wystawie Odra most, Odra granica. Przedstawiamy Państwu najciekawsze eksponaty.
Pierwszy raz Odra na obiekcie kartograficznym pojawia się na mapie Klaudiusza Ptolemeusza, mapie z II wieku. Był to wybitny kartograf i twórca kartografii w ogóle. Oczywiście mapy z II wieku nie zachowały się do naszych czasów. Najstarsze egzemplarze pochodzą z VIII wieku. Na naszej wystawie prezentujemy inkunabułową wersję mapy Germania Magna, pochodzącą z XV wieku. Bardzo ciekawy obiekt, który mówi nam o tym, jak Klaudiusz Ptolemeusz wyobrażał sobie przestrzeń, którą opisywał. Widzimy zatem, że ta mapa ma kształt trapezu, co oznacza, że dla Klaudiusza Ptolemeusza Ziemia była sferą, była kulą. Na tej mapie Odra nazywana jest Viadus Flumen. Powinna nazywać się Wiadrus, tutaj brakuje nam tej jednej literki, która funkcjonowała w tej nazwie łacińskiej, opisującą interesującą nas rzekę. I widzimy, że ta mapa powstała w wyniku relacji mówionych. To znaczy Ptolemeusz Klaudiusz nigdy nie był w tej części Europy, ale uzyskiwał informacje od podróżników, kupców i na tej podstawie tworzył obraz kartograficzny. Stąd na przykład wybrzeże Morza Bałtyckiego, na tej mapie nazywanego Oceanus Sarmaticus, jest równoleżnikowe. My wiemy, że ono nie jest w jednej linii, a tutaj na tej mapie tak jest zaprezentowane. Gdy zresztą oglądamy obiekty geograficzne na tej mapie, możemy przypuszczać, że możliwe, że niektóre z nich to są tożsame obiekty, ale w wyniku relacji różnych osób przez Ptolemeusza zostały nieco inaczej zinterpretowane. Co jest dla nas ważne? Ta rzeka, która nas najbardziej tutaj interesuje, jest rzeką wewnętrzną, nie jest rzeką graniczną. Jest pokazana jako jedna z rzek Germanii. Mapę Klaudiusza Ptolemeusza konfrontujemy z mapą z początku XVI wieku. To jest przepiękna kopia, jedna z najlepszych mapy Mikołaja z Kuzy, która jest też interpretacją Germanii Magny Klaudiusza Ptolemeusza. Ona jest dla nas o tyle ciekawa, że znajduje się na niej już bardzo wiele informacji geograficznych dotyczących Polski. Ta mapa zresztą zatytułowana jest Tabula Moderna Sarmacji, ale później mamy wymienione krainy, które wchodzą w skład tego opisywanego terytorium. Zatem możemy znaleźć już bardzo wiele informacji, które są nam znane, nam bliskie. I jeśli chodzi o interesującą nas tutaj rzekę, to bardzo ciekawe jest to, że została ona zaprezentowana na tej mapie już pod swoją nazwą Odera. I także, co bardzo ważne, jest pokazana, że to jest rzeka wewnątrz Germanii, zatem nie jest to rzeka graniczna.